Siemano, z tej strony znowu Polo dziewięćset dziesięć i zagramy sobie w Minecraft. Dobra, kurczę, nie, nie umiem grać na F pięć. Wow, ale faza. Dzisiaj będziemy sobie, na pewno trzeba najpierw nakarmić nasze zwierzątka i trochę się pobawimy w farmę ogólnie. Będziemy, będziemy farmić. Lecimy. Tam są nasze zwierzątka. Tu już zacząłem budować farmę. Za chwilę wam opiszę, jak ja to mam w głowie wszystko. Kurczaczku już trochę jest tutaj. Nie, nie jest za głośno. Nie, nie, gdzieżby tam. W ogóle nie jest za głośno. Gdzie to się robi? Hostile creatures? Nie. Friendly creatures. Dajmy sobie piętnaście procent. piętnaście procent. Dobra, już jest lepiej. Lecimy. Cim, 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 cim. Cim, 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 cim. Need for Speed. Ale mi drastycznie spadły F P S-y, masakra, trzydzieści siedem. Co jest? Dobra, i drugi stack leci. Właśnie dlatego, że ich tu tak dużo mamy, no to, to jednak trochę stacków więcej by się przydało tego jedzonka, więc dlatego będziemy robić dzisiaj farmę ogarniać. O nie, zombie. Zombie, spadaj. Czy ja zabiłem krówkę? O nie. No. Co jest? <laughs> Zabijam krowy, nie. Nie chcę teraz jeść. Cium, cium, cium. Owce tu też są. Nie wiem, czy widać. I są tu też świnki, których na pewno nie widać. Kurczę, noc już jest. Boję się, że, że, że mi tu zaraz coś wybuchnie. O, ta owca biedna w rogu siedziała i nic nie dostała do jedzenia. Ja cię cały czas chodzę i cały czas ktoś jeszcze chce jedzenia. Dobra, yy, pora na świnki. Aha, dobra, muszę się najpierw najeść. Ale mnie rozpychają. Świnko, wiem, że tu jesteś. O, została. O.
O, tu się zebrało ich trochę. Ale tu jest, kurde, Majdan. Lecimy! Czy tu jest zombie? Tak. Nie. Aha. Teraz się nie wytargasz z tego. Kur. Cyk. Świnki głodne. Kurwa. Panie. I z miecza. Nie! Z kilofa. Gaśnik, gaśnik. Lecimy. Dobra, cyk. No mm. Świnek więcej. Będzie super. Jocie, ile, ile świnek tu się zebrało. Masakra jakaś. Per, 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 jedźcie, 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 dobra. Fuck, jeszcze wpadłem. Uff. Ale tam jest ciasno, aż od razu tak, tak, tak przyjemnie jak się wyjdzie. Masakra. Ale nie chcę tego poszerzać, posze-, poszerzać, prawdę mówiąc. Ale mi laguje, masakra. Ciekawe, czy się to w ogóle wyrenderuje jakoś normalnie. Na kurczaków też trochę zejdzie. Znowu słyszę zombiaka. Nie chcę tego powiększać, no bo kurczę, tak fajnie. To wystarczy, że raz walnę mieczem, dziesięć krów nie żyje, bo tak blisko siebie są. Pająk! Eee, nieważne, wcale nie zabiłem pięćdziesięciu kurczaczków biednych, które nic złego nie zrobiły. A teraz kolejną krowę. Ale mam ich tyle, że mogę je poświęcić. Ja cię, ten kurczak prawie tak skoczył mi prosto w ten strzał. Jakby chciał zombiaka ochłonić. No trochę jest z nimi roboty do nakarmienia wszystkich, no muszę przyznać. No ale no trzeba się z tym liczyć, jak się ma taką farmę. Dobra, chyba wszyscy. Jeszcze teraz do końca jajka. Pech. Pech. Eee, eee, o kurczę.
No trochę jajek jest. Przydałby się w sumie dispenser do tego już. Yy, tak, sprawdzamy. Nie ma creepera, dobra. Wow, ale unik zrobił. No. Mm. No. Mm. Ale typo miał fart. Ja się strasznie boję, że mi tu zaraz creeper wleci. Podniósł mięso ze swojego brata. Co tu się dzieje? Pau. Pau. Skibidi. Pau. Pau. Jaśniutko lecimy. O, jakaś latarka. Cyk, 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 cyk. Pach, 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 pach. Jak z tego jakiegoś L K M-a, kurczę, naładowanymi jajkami. No ale jakieś straty są potrzebne, żeby jakieś przychody mogły być. Wow, ale mądre. I tak oto nabija się trzydziesty level, moi drodzy. Kurczę! Ale, ale, ale unik zrobił. A ja już jestem na tyle wykokszony, że po prostu... Że po prostu mnie już nie ruszają takie rzeczy. Ja po prostu mogę etki farmić. Ile mi? Jedną enderperłę? Serio z lootingiem? Dobra, trzeba się iść przespać. No, F P S wróciły do normy, jest sześćdziesiąt trzy. Oj, coś spada poniżej pięćdziesięciu. Ło, co jest czterdzieści dwa? Ej, no klatkuje mi gra. Co, co jest grane? Nie, nie mogę. Nie może tak być. Przecież kurde na czterdziestu F P S-ach się nie da grać. Nie, to musi płynniej chodzić. Yy, zmniejszmy sobie render distance. szesnaście. No chyba jest lepiej. Dobra, zaraz pójdziemy na farmę. Ej, <laughs> ci ile mam piór. sześćdziesiąt cztery. Ile ja zabiłem tych kurczaczków. Biedne kurczaczki. <laughs> Nie, w ogóle mi nie szkoda. Żartuję cały czas. Dobrze, że zginęły. Pych. Kurczaczki to, to, to kurde... To kurczaczki. Tyle, tyle w temacie. Lu, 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 lu.
Pyk. Yy, cium. Yy, cium. Dobra, teraz nam trzeba redstone. Troszkę redstone. Ile mam nici? dwanaście. Malutko. Yy, powinienem zrobić jeszcze przez noc y, polowanie na pajączki, ale już mniejsza. Jednego tam się udało zabić. Yy, bo nam trzeba łuki do dispenserów. Dispenserów nam trzeba pięć jeszcze. Ale na cztery nam na razie to wystarczy. Więc zrobimy tyle, na, na ile nas stać. Dropper. Czym się różni dropper od dispensera? Ej, nie wiem. Zrobię jednego. No i jest dropper, nie wiem. Może dropper jak jest... O, to by mi się przydało. Jak jest zasilony, to wszystko cały czas wywala? Nie. Co jest? Czym się różni dropper od dispensera? Nie ogarniam. Przecież to to samo. Eee, dispenser. Chyba że to... No nie, bo to jest dispenser, tu jest dropper. To jest dispenser. Pyk, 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 cztery. No i pewnie nam jednego zabraknie. Ej, komparatory nam trzeba. Dobra, chyba na razie tyle. O, trzydziesty level mam. To od razu pyk. Pyk, pyk. Respiration, z tego co pamiętam, chciałem. Zobaczmy, co jest następne. Impaling. Impaling to jest... To jest chyba do kuszy. Pewnie już mam gdzieś Impaling cztery. Kurczę, miałem Respiration. Ah, what kind of feeling? Do, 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 do. Honey, honey, do, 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 do. A więc tak. Y, tu są se, y, leżą właśnie przed wami sześć takich kwadracików, nie? Y, w każdym rogu jest dispenser, y, że tak przypadają cztery dispensery na kwadrat. Jak sobie nacisnę ten...
Jak sobie nacisnę ten guziczek, no to cyk, yy, wylewa się woda, zbiera wszystko, wpadają nasionka i w ogóle wszystko do tych kwadracików, nie? Nacisnę jeszcze raz, woda się chowa. No, no prosty mechanizm, nie? Ale teraz, żeby te nie musiał, żebym nie musiał biegać i, i zbierać z wszystkich kwadracików z wodą tych rzeczy, to uznałem, że tam będzie hopper. Hopper będzie wpadał do dispensera, który się będzie odpalał tutaj i one będą wszystko wyrzucać, co zebrały te dispensery. I, i to wszystko stamtąd będzie lecieć jakąś wodą albo hopperami, nie wiem jeszcze. I ja myślę, że jak się uda wodą, to najlepiej wodą, bo wiadomo, tanio i, i sprawnie. No i tu wszystko mi się będzie zbierało, jakieś skrzynki ogarniemy, rozkopiemy, wszystko będzie pięknie, ładnie obudujemy. W ogóle. Chociaż nie wiem, czy to będę obudowywał, ale tu na pewno jakieś pomieszczonko zrobię. Więc tutaj już mechanizm jeden zrobiłem. Ten oto, y, który aktywuje się, tam leci i aktywuje te, tego, tego dispensera. Y, I co, co by, jak od razu coś na niego wejdzie, to on cały czas to wywala, nie? To w ogóle to jest po co? Y, no i trzeba mi te mechanizmy zrobić wszędzie tam. Więc lecimy dalej. Czekaj, żeby to zapamiętał. Y, trzeba pyr, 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 pyr. Dobra, to jest w sumie chyba proste. Dobra, tu to mamy. Trochę, trochę sobie zróbmy miejsca, bo, bo ciasno, tak jak kurde te zwierzęta w zagrodzie mają. Yy, pyr. Pyk, idealnie. Yy, teraz tu kopiemy. Co jest? A, pewnie tu <laughs> kiedyś creeper wybuchł i nie zalepiłem dokładnie. Pa. Czyli to musi być tak chyba, nie? No ta. Yy. Dobra. Yy, komparator. On musi być... Yy, nie, on musi być w stronę, w stronę tego bloku skierowany. Tak jest. Cim, ci, rym, cim. Yy. Dźwigni sobie nie wziąłem, ale mam redstone'owe pochodnie, więc będę sobie sprawdzał, czy to działa. A, i to trzeba odpalić. Yy, no i pyk. Coś nie działa.
E, dobra. E... Zróbmy sobie dźwignię, bo chyba wszystko dobrze. O, działa. No, czyli po prostu torczem tego nie, nie da się ogarnąć. No i te... Teraz lecimy. Cyk. Wungiel. Lecimy. Cyk. I to jest tu, wiadomo, panie. Lecisz se tak. Cyk, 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 cyk. Dup, hop, siup, dup. Ja to mam inaczej troszkę. Czemu tak, a nie inaczej? Aha, no to i czy teraz to zadziała? To ten sztryko, a ten nie sztryko. No właśnie, to mi tak nie zadziała. Eee... Dobra, nie chce mi się tego rozkopywać, tego, tego. Eee, więc tak powinno zadziałać. No nie działa. Czyli muszę to zrobić tak jak tam. Kubek, kubek. Hmm. No jest trochę roboty, no ale taka jest zabawa z redstone'em. Ja nigdy jakoś redstone'em się nie bawiłem ostro, yy, więc yy, no. Yy, cim ci rim cim, yy, skibidi, pa, pa. No i teraz powinno działać. No działa. No i elegancko. No i lecimy dalej. Jeszcze cztery. Jakoś tu ładnie to muszę ogarnąć potem kolorki, wiecie, z konkretu pewnie jakieś ściany, żeby to wszystko pięknie, ładnie wyglądało, a nie jak jakieś kurde y, dziury w ziemi i tyle. No i na pewno y, większe korytarze. <laughs> mm, czekaj. Ja to, to muszę zacząć. E, cim, ci, rim, cim, kurde, cały czas mówię cim, ci, rim, cim. Nie wiem, no czasem tak jest, nie? Jak wejdzie ci jedno słówko do głowy i po prostu, no, no, choćbyś co robił, nie wyjdzie, no po prostu siedzi tam i cię dręczy. I mówisz to co pięć minut. E, cyk.
Teraz tu. Tak. I yy, żebym się nie pomylił, to jest chyba dalej. O to chodzi. O to chodzi, panowie. Yy, jeszcze tu do tyłu. Cyk. Yy, cyk. Cyk. Yy, jeszcze jeden do tyłu. Chociaż sprawdzę, czy to tak by, by zadziałało. Może by zadziałało. Yy, wszystko trzeba, kurczę, spróbować w życiu. Yy, no, zasilmy. No nie, nie, nie zadziała to, tak? Yy, muszę to w tą stronę przesunąć. Oczywiście nie wziąłem, yy, no nie wziąłem łopaty, więc rozwalamy dirto. Następna dziura tajemnicza. Spoko. Nie tak. Yy, cyk. Mam nadzieję, że się nie będziecie nudzić podczas oglądania tego filmiku, bo myślę, że ogarnianie redstone'a nie jest takie nudne, no bo jednak potem jest ta satysfakcja, że kurczę, działa, to jest to. Jest to. To jest jak, jak z programowaniem, jak napiszesz program. A, nie odpaliłem tego. To jest. Jak zrobisz jakiś program i kurczę działa, to potem jest takie ja cię, ale super. Yy, przecież to mogę tak. Nie, b, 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 b. Na pewno. No. No dobra. Jeszcze trzy. <gasps> Pajączki. Pajączki, ja was potrzebuję. God damn it, ja tu nie wyjdę. Czy jak ja się tu wykopię, no to rozwalam sobie pole. No trudno. Pych. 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 Muszę w ogóle się pilnować, ile już mam minut odcinka, bo żeby nie był jakiś strasznie długi. Wiadomo. Jak coś jest monotonne i długie, to też się to słabo ogląda. Dobra, i, i, i... Ale myślę, że dokończę to z wami. Myślę, że dokończę to z wami. Yy, pyk. Pyk. Kurczę, ale to jest nieprzyjemne pracować tak przy wodzie.
E, pyk, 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 pyk. Nie, dalej. Pyk. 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 Dobra. Nie. Dobra, ogarnięte. Sytuacja opanowana. Nie. <laughs> Ta sytuacja opanowana. Dobra, i tak to będę robił. Eee, co jest? Nie, żeby mnie nie rozwaliło. Dobra, chyba nie rozwali. Redstone. Stone. Cyk. No, będę to robił tak jak do tej pory. Nic się, kurczę, nie zmienia, czyli cyk, cyk, cyk. Teraz już to powinno iść ekspresowo. A, przecież to nie, nie główną ścieżką, gościu. To musi być wszystko pięknie schowane. Ty, a jak połączę to tędy, to zadziała? To by było normalnie e eureka. A, nie. Kurde, I Q dwieście. Tu działa. Ale nie, bo ten sygnał idzie wtedy przerywany. Więc tak tego nie mogę zrobić. Muszę to zrobić naokoło. Nie, nie będę marnował kilofa. Mam nadzieję, że jak tędy poleci redstone, to nic złego się nie stanie. Kurczę, on powinien lecieć jeszcze o jeden w bok. Dobra, lecę po łopatę. Yy, nie. <laughs> To jest korytarz redstone'owy, to jest korytarz y, życia. Jogurt! Jogurt mam, chłopcy, jogurt. Eee, kimnijmy się. No nie. Aha. Bed is too far away. Myślałem, że potworki.
Ale był jogurt. Ale go zabił. I... Cyk. Bo po prostu bez łopaty ani kurczę rusz. Pyk. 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 Ale go zabił. Ty, gościu, musisz zginąć, wiesz o tym. Jakoś cię muszę raz piznąć i ciump. Dostał, kurde, heada. <gasps> Jak? Jak on tam wlazł? No, no co jest, kurde, zawał, zawał mam. Zawał mam, Halina. Ja pierniczę. Tak o. Muszę to jakoś drzwi walnąć, nie wiem, na y, linie papilarne albo coś. O. Aha. E, tak, i to chcę zabudować, żeby, żeby wszystko było takie, wiecie, takie tajemnicze. Chyba już jestem, nie? Giz bydlęcy po prostu. Eee. Eee. Tak. No, no. <laughs> Dziób, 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 dziób. Tak, sprawdźmy, czy działa. Działa, słychać. Słychać go tam. Yy, dobra, widzę, że już się prawie nagrało pół godziny odcinka, więc to sobie dokończę sam. Yy, na koniec zostały tam dwa dyspensery, no. Widzicie, jak będzie działał ten mechanizm. Yy, potem zostanie nam już tylko kończenie, yy, doprowadzenie wody, to myślę, że już też sam ogarnę. To to pomieszczenie następnym razem będziemy w następnym filmiku ogarniać. A teraz mam miejsce w ekwipunku, oczywiście, że mam. E, tak, tak, na, na koniec. Wyciszone mam, więc uszy nie powinny być R I P.
Dobra, myślę, że tyle, tyle mi wystarczy. Cały czas słyszę dźwięk zbierania, nie? Co ja zbieram? Jajka? Kur... No tu pewnie jajka. Dobra, już, już się nie zbiera. Aha, bo mam pełny ekwipunek. Yy, nie, dioryt mi się przyda. A chyba już zebrałem wszystko. Krowo. Oj, nie mogę skóry podnieść. Subciu. Chyba tam nic nie ma. Dobra, no to tym akcentem y, wspaniałym pięćdziesiąt osiem. Czemu surowych, jak ja mam, jak ja mam fire aspect? Coś się zbugowało. Trzy się tu upiekły, tu trzydzieści osiem. No ale mam po coś te smokery. E, sześćdziesiąt cztery skóry i jeszcze dwie. No, to, to było dla mnie najważniejsze. No więc tym miłym akcentem e, kończę dzisiejszy odcinek. E, w następnym odcinku już będzie to e, wykończane, wykańczane. E, dziękuję za uwagę. Zapraszam na więcej. Do zobaczenia. Cześć.